Ciąg dalszy oglądania Gamescom dwa tysiące czternaście, odcinek drugi, konferencja PlayStation, tudzież Sony. Oczywiście na początku stream przewracał się jak pijany jednonogi łyżwiarz podczas huraganu. A tam jakieś tylko trailery były pokazujące, że Little Big Planet trzy to nadal Little Big Planet, a Bloodborne wygląda mocno jak kolejne Soulsy. Uuu, niespodzianki! Chwalą się, że sprzedali dziesięć milionów P S cztery. To dobrze? Może przy takiej bazie klientów wreszcie komuś będzie się chciało robić gry na nową generację i Sony nie będzie musiało za chwilę wydawać Uncharted Remastered albo David Cage Emotions Collection. Tommorow Children. Takie sowieckie. Powiedzieli, że wydobywa się materiały z ciał pradawnych istot, to myślałem, że pokażą rozgrzebanego Syfinksa, to znaczy Lenina. O, zaginięcie Ethana Cartera. Grafika nadal ładna, ale nie jestem pewny, czy widzę human touch. Volume wygląda na skradankę. To jest od tego gościa od Thomas Was Alone, czyli o grze o prostokątach. Mam nadzieję, że mechanika skradania nie będzie zbyt kanciasta. No rany, wsadzą mnie za te suchary. Czy Hollow Point to taktyczna strzelanka w dwa i pół D? Nie wiem, nie wynika z tego trailera. Cóż, cokolwiek to jest, robi to paradoks, więc pewno będziemy walczyć także z glitchami. O, DayZ na P S cztery! A może by tak najpierw ukończyć wersję pecetową, co? Hmm. Goście od Heavenly Sword robią Hellblade. Ciekawe, czy to wreszcie będzie jakiś tytuł, który kupi więcej niż kilka osób. I to jest kolejna konferencja bez The Last Guardian, ale za to jest Rime, wyglądające trochę jak Ico. Mogę z tym żyć, bo wygląda ślicznie. O, stado indyków tylko na PlayStation. Wyszły wcześniej na pecety. Ha! Papers, Please na P S cztery. To znaczy wcale nie. Autor na Twitterze potem powiedział, że na P S Vita. Tym samym to chyba jedyna gra na Vita zapowiedziana na tej konferencji i pokazali ją tak, jakby wychodziła na P S cztery. Brawo! Destiny. Po tych wszystkich demach, nazywanych dla niepoznaki betami, nikt już nie ma wątpliwości, czy chce w to zagrać. Ale ten multiplayerowy trailer tak bardzo wygląda jak Halo w kolorach złota i rdzy. Far Cry cztery! Mogliby je reklamować. Połowę lokacji wzięliśmy z Uncharted dwa, a poza tym mamy słonie rzucające ludźmi i samochodami. Jeśli to nie wywołuje w kimś chęci kupienia gry, to musi być naprawdę zgorzkniały. O, i można dawać znajomym klucze do koopa i pograć z kimś, kto nie kupił gry. A, tylko przez dwie godziny. Czy to nie jest jednoznaczne z zamienianiem graczy w akwizytorów dem? Dzień dobry pani, czy mogę panią zainteresować próbką Far Cry cztery? Usuwa plamy z siłą słonia. Shadow of Mordor. Szybko, patrzcie! To rzadki przypadek gry pokazywanej na tej konferencji, która wyjdzie jeszcze w tym roku. No, miejmy nadzieję. Hideo Kojima, największy fan Andrzeja Wajdy w Japonii. Ha! Metal Gear Solid pięć Phantom Pain zawiera kartonowe pudełka z nadrukowanymi panienkami przyciągającymi uwagę przeciwników. Czyli tak, połączyli obecne w poprzednich odsłonach kartony i świerszczyki w jeden gadżet.
Genialne! To tak jakby w Half-Life trzy Confirmed umieścili Gravity Gun strzelający łomami. Ale fajna jest informacja podana później, że obydwa M G S pięć wyjdą też na pecety. P T straszy głośnymi dźwiękami, co okazało się później jest reklamówką nowego Silent Hills robionego przez Kojimę i Del Toro. Mam nadzieję, że nam Silent Hilla nie zeslenderyzują. Precz slenderyzacji horrorów! Serio, nie lubię tego. Aktualizacja dwa zero dla P S cztery doda rzeczy, które P S cztery miało mieć od dawna. BAM! Stream padł! Aby zasymulować to, co dzieje się z bardzo wieloma konsolami przy większych aktualizacjach. Ha! Streamowanie znajomym swojego ekranu i przekazywanie im kontrolera. I przesyłanie wideo prosto na tubę. Okej. Zaporowe ilości gameplayów z P S cztery na tubie nadchodzą. Until Dawn jest nagle horrorem na P S cztery. A kiedyś zapowiedzieli to na P S trzy z obsługą Move'a. Hej Sony, pamiętacie? Kiedyś wprowadziliście takie kontrolery ruchowe na rynek. Miały też działać z P S cztery. Gdzie są gry? Drive Club jest piekielnie ładny, ale wiecie... Watch Dogs uczy. Suseł i Wiewiór siedzą tam na szafce. Przedstawiają Tearaway Unfolded na P S cztery, czyli Vita straciła kolejny ekskluzyw. Hmm. Twórcy Dead Nation uznali, że znudziły im się zombiaki i robią grę z obcymi, alienami. Dlatego zamiast Dead Nation nazwali to Alienation. Ale żarcik słowny, chłopaki? Karol Strasburger by się uśmiał. Koleś od Beyond Good and Evil robi Wild zamiast robić Beyond Good and Evil dwa. Ma szczęście, że chociaż wygląda to ciekawie. No dobra, to na koniec dla efektu fragment Uncharted cztery? Nie? Co? To koniec? Co oni te konferencje kończą takimi słabymi akcentami? Nawet żartu żadnego nie można porządnego wrzucić. Koniec filmiku.